Płyń, kolego. Dotleń się, kolego. I płyń.
No i witajcie w kolejnym odcinku. Witam Was nad wody. Dzisiaj znów będę łowił klenie. Choć jestem na wodzie, gdzie mam dużo szansę spotkać też inne gatunki ryb, czego mogliście doświadczyć i obejrzeć w wcześniejszym odcinku. Po całym sezonie pstrągowania te klenie to taka fajna odmiana, szczególnie że jest ich w tej wodzie całkiem dużo i nie zaprzeczam, że przyjeżdżam tutaj leczyć czasami swoje wędkarskie ego podrażnione gdzieś jakimiś porażkami z innych wód, a ten sezon pstrągowy naprawdę łatwy nie był. W poprzednim odcinku widzieliście, że tych kleni można złapać tutaj całkiem sporo. Natomiast jest też szansa na pstrąga ostatnie dni sezonu pstrągowego, także wcale nie byłbym zły, gdybym taki przyłów mm, trafił. Niemniej na mojej agrafce, jak widzicie, będą tylko i wyłącznie dzisiaj kleniowe woblerki, bo to jest ryba, po którą tutaj przyjechałem i po którą się nastawiam. A czy uda mi się wyrównać porachunki, o których mówiłem w ostatnim odcinku, gdzie na końcu odgrażałem się, że przyjadę i zrobię tutaj porządek, to już wspólnie zobaczymy.
Jest. Branie pod samymi nogami. Ustawiłem trochę inaczej woblerka. Chodzi trochę głębiej i od razu mamy efekt. Jest to za wielki kleń. <clears throat> Ale otwiera dzisiejsze łowy. Już cię wyczepiamy, maluchu. Płynie, kolego. Jest. Ładna rybka. Piękna rybka. No i to jest tuściutki klenik. To jest tuściutki klenik. Tak jest. I właśnie po takie kleniki się tutaj przyjeżdża. Wyczepiony w podbieraku był dość delikatnie zapięty. Zobaczcie, tu już jest kawał kluseczki. Płyń, kolego.
Jest, ależ to jest ryba. Ależ to jest ryba. Ależ to jest ryba. Tym razem jest to... Kurde! No cóż, nie wiem co powiedzieć. Nie wiem, kto już, która to już piękna ryba w tym sezonie po prostu mi spada. I nie wiem, czy to był też najgłupszy raz w tym sezonie, bo jeden pstrąg poszedł mi z obrotówką na początku sezonu. I co prawda był wielki, ale... Ale myślę, że była tam kwestia poszkodzonej żyłki, której wędkarz po prostu nie przewiązał. No a tutaj w równie głupi sposób tracę rybę po prostu w tym szybkim nurcie, próbując ją wprowadzić do podbieraka. Zaczepiła mi się kotwica o podbierak i ryba, mówiąc krótko, spada. Nie był to kleń, był to piękny pstrąg. Szkoda, bo ryba była naprawdę piękna. Myślę, że to jeden z większych pstrągów, które w tym sezonie miałem na kiju. Nie był to kolos, ale w tym nurcie naprawdę to był kapitalny hol. Zresztą widzieliście, bo w zasadzie cały hol się nagrał. Łowimy dalej, dnia jeszcze trochę jest, więc coś tu jeszcze może dołowimy. Jesteśmy w takiej klasycznej letniej miejscówce. Tutaj nurt płynie zdecydowanie szybciej. Woda jest lepiej dotleniona. Ryby takich miejsc w tym okresie się trzymają i myślę, że jest to miejscówka, której zdecydowanie w lato nam wędkarzom nie wolno omijać. Ten szybki tutaj ruch wody, ten nurt, on jest takim dość zjawiskiem złudnym, bo ta woda tak szybko mm, płynie przy powierzchni, górną warstwą, natomiast przy dnie tworzą się spowolnienia i za tymi kamieniami, które marszczą tą wodę na powierzchni, tworzą się kapitalne rybie kryjówki. O właśnie, kolejna piękna ryba. Kolejna piękna ryba.
Co to jest za fantastyczny dzień. Tym razem jest mój kapitalny pstrąg. Widzieliście w zasadzie chwilę później kawałek dalej od tej pierwszej pięknej ryby, która mi spada. Ale ta ryba wynagradza. Gdybyście teraz słyszeli bicie mojego serca. Matko Boska, już myślałem, że ten dzień będzie średni, że będę wspominał tą spadającą rybę, <laughs> natomiast ta ryba, ta ryba, zobaczcie. Ta ryba mi to wynagradza. Piękny samczur. Już na samą końcówkę sezonu. Zobaczcie tego pstrąga. Kapitalna ryba. Oj, jak dobrze ci jest mieć na brzegu. Wiem, że się powtarzam, ale zobaczcie, jaki to jest piękny pstrąg. No trochę tą rybkę ten hol w tym nurcie siły kosztował, ale już odzyskał wigor. Nie do końca teraz pamiętam, co ja mówiłem podczas tego holu i co ja mówiłem w momencie, kiedy ten pstrąg wylądował w tym podbieraku, ale emocje były niesamowite. Po pierwsze kapitalny hol, po, po drugie naprawdę nie chciałem tej ryby stracić, bo to mój humor by już w ogóle zdołował marginalnie. Także wybaczcie. W momencie brania tego pstrąga opowiadałem wam o tym, jaka ta miejscówka jest kapitalna. No więc <laughs> widzieliście, że nie ściemniałem. Natomiast dokończę swoją myśl. Chodzi po prostu o to, że ta woda, która płynie górą w takim tempie żwawym, ten szybki nurt, to jest takie trochę złudne zjawisko, bo przy samym dnie ta woda tworzy kapitalne miejscówki dla ryb. Za tymi kamieniami woda znacznie zwalnia, wręcz jest spokojna i tam chowają się ładne ryby. Myślę, że i tak ładne jak te, które przed chwilą widzieliście, ale i też sporo, sporo większe. Jeszcze raz powtórzę, nie wolno nam wędkarzom omijać takich miejscówek w okresie letnim. Ja obławiam takie miejscówki woblerem, wybieram taki, który będzie trzymał się tego nurtu. Ta szybsza woda nie będzie wybijać go do góry. Będzie bardzo powoli pracował sobie właśnie tam gdzieś w okolicach dna, czyli tam, gdzie woda zwalnia i kusił ryby do brania.
Jest rybka. No wreszcie klenik po tych dwóch pstrągach. Już przestałem. Zastanawiałem się, czy jeszcze tutaj są. Jest. Czyżby ciutkę lepszy? No co ja wam mogę powiedzieć? To pstrążek. Jak na klenia to taki trochę chory z wysypką. Płyń, kolego. Będzie cztery miesiące przerwy od was. No chyba, żeby wam podsumować tą kleniową wyprawę, to będę musiał użyć takiego mema z Januszem Nosaczem, gdzie, gdzie swoje zdjęcie z kleniem oznacza tekstem fajne te pstrągi. O, jest. Cóż to. O, tym razem klenik lepsiejszy. No dobrze, odepniemy cię, kolego. I będziemy łowić następne większe. Dobrze, że się te kluski trochę obudziły, bo była dobra przerwa w braniach, taka myślę około godzinna. No więc znów jak chciałem coś powiedzieć, to ryby zatkały mi buzię, więc może nie będę kończył swojego głupiego żartu o Januszu Nosaczu, tylko po prostu zajmę się łowieniem, bo ryby ewidentnie moje żarty dziś nie śmieszą. No nie wiem, co powiedzieć. Teraz to widzę, że to tak przybiera obraz chyba od największego do najmniejszego. Ale nie są te klenie dzisiaj też specjalnie aktywne, bo na powierzchni nie widać żadnych zbiórek.
No jest wreszcie klenik. Ale znowu rozmiarowo nie powala. Przed chwilą wąska, szybka, głęboka. Teraz teraz stoję na zakręcie, który przypomina mi... O, jest. No nie nagadam się dzisiaj z wami, bo za każdym razem, gdy próbuję coś mądrego powiedzieć, to trafia się ryba. Już wyczepiłem tego klonka, to dokończę swoją myśl. No przede mną zakręt, który przypomina wręcz trociową rzekę. No zobaczcie. To jest już kawał kilkunastometrowej szerokości rzeki. Środek tutaj wygląda na naprawdę bardzo głęboki, głęboki. Woda tutaj wlewa się i wymywa kawał dołka. Także dwa kilometry wody i kilka różnych charakterów. A te ryby po prostu może biorą, jak ja gadam, żeby mi dać cynk, abym już nic nie gadał. To sobie pomilczmy trochę. Akurat jeśli chodzi o milczenie, to u mnie nie ma z tym problemu. Raczej jestem typem wędkarza samotnika. Najlepiej wędkarstwo przeżywam, będąc nad wodą jednak samemu. Z drugiej strony spotkanie się raz na jakiś czas w grupie moich licznych wędkarskich przyjaciół dodaje do tego mojego wędkarstwa uroku. I to tak wymiennie się dzieje. Kilka samotnych wypadów, żeby potem w większej grupie poświętować przy piwku i poopowiadać sobie jakieś historie z ostatnich wojaży wędkarskich i różnych innych dziwnych takich. No i zobaczcie, co tu jest grane. Przed chwilą mieliśmy szerokość prawie trociowej pomorskiej rzeki i nam się rzeczka zwężyła do raptem kilku metrów, a na końcu tego wlewu może ma z dwa metry szerokości. To jak mieliśmy trociową, ale ładna rybka. I znów, gdy zacząłem mówić, cóż to, klenik lepszy.
Ależ delikatnie zapięty. I oczywiście w podbieraku odpięty. No nie jest, nie jest tak duży jak ten pierwszy. No i nawet nie chciał specjalnie zapozować, ale już ładna rybka. A zacząłem do Was mówić, że mieliśmy kawał trociowej wody. Mieliśmy już na zakręcie strumyczek o szerokości półtorej metra. To teraz zobaczcie, mamy piękne podmyte burty. No po prostu na tej rzece jest wszystko. No to na dziś dosyć, do samochodu standardowo. Mam ładnych kilkanaście minut. Nie będę dzisiaj tutaj mówił o tym, że mogłem postawić jakąś kropkę nad i. Nie będę wspominał tego pstrąga, który spadł, bo i tak jest pięknie. Nastawiałem się na klenie, miałem łowić klenie i klenie połowiłem. Natomiast na sam koniec pstrągi dały mi też pięknie zakończyć sezon i wyszedł mi z tego taki fajny pstrągowo-kleniowy wypad. Trzymajcie się, ja idę do samochodu, a was zostawiam jeszcze z rzutem oka na tą przepiękną rzekę.